Ze swoimi skrzydlatymi drzwiami nie wygląda jak normalny, rodzinny SUV.
With its Bobby Dazzler back doors, this doesn't look like a normal family SUV. It looks better,
Wygląda lepiej.
especially on the inside.
Szczególnie w środku.
And it's more practical too, because you have seating for 7, a boot at the back that's big enough for an owl sanctuary,
Do tego jest bardziej praktyczna. Ma 7 foteli, bagażnik z tyłu, który pomieści schronisko dla sów
and then another boot at the front, because of course it's electric, so there's no engine.
i kolejny bagażnik z przodu, bo to oczywiście wóz elektryczny, bez silnika.
Most of all, though, I'm intrigued by this car because it represents a whole new way of thinking about
Samochód ten intryguje mnie jednak przede wszystkim dlatego, że reprezentuje nowe podejście do istoty samochodów.
what a car actually is. Take this enormous command and control screen as an example.
Weźmy na przykład ten wielki panel sterowania.
It does all the usual stuff, navigation, music, connectivity, and so on, and so much more besides.
Oferuje to, co zwykle: nawigację, odtwarzacz, łączność itd. A do tego o wiele więcej.
For example, if I want, I can turn it into a sketch pad there, and I can just draw pretty patterns and so on as I go along.
Gdybym chciał, mogę go zmienić w szkicownik i w trakcie jazdy rysować na nim różne wzorki.
Or if I'm bored with being in, where am I here?
A jeśli znudzi mi się
There you are, Swindon, which I am, I can change it so that I become on Mars.
Swindon, w którym właśnie się znajduję, mogę wylądować na Marsie.
Look at that, I'm actually on Mars.
Spójrzcie.
I mean, I'm not there, obviously, but it says I am, and that's fun.
Oczywiście nie jestem naprawdę na Marsie, ale ten ekran mówi, że jestem.
Oh, and this is a good one.
To też dobre.
If you don't want to see the car you're driving depicted on the screen, you can change it so that it becomes
Jeśli nie chcecie, żeby ekran pokazywał waszą Teslę, można ją zamienić na
<laughs> Bond's Lotus.
Lotusa Jamesa Bonda.
That is actually quite funny.
Całkiem zabawne.
Of course, you may think all of this might be a bit of a distraction when you're driving.
Pewnie sądzicie, że to wszystko może rozpraszać, gdy prowadzicie.
Oh, well, now you see, that's the thing, because if I pull this lever here twice, I get a bong to tell me I've engaged the autopilot, which means I'm not driving.
Rzecz w tym, że jeśli dwukrotnie pociągnę za tę dźwignię, samochód zasygnalizuje, że uruchomiłem autopilota. Już nie prowadzę. On to robi.
It is. Seriously, doing it all by itself.
Poważnie. Sam jedzie.
Legally, cars aren't really allowed to drive around by themselves, but this is getting awfully close because it's reading the white lines in the road and then simply sticking between them.
Zgodnie z prawem samochody nie mogą jeździć samodzielnie, ale to kwestia czasu, bo ten wóz odczytuje białe pasy na drodze i po prostu jedzie między nimi.
And if I want to change lanes, I don't have to bother with any of that mirror signal maneuver nonsense.
A gdy zechcę zmienić pas, nie muszę się przejmować żadnymi lusterkami.
You just put the indicator on, and if it's safe to pull out, it does.
Wystarczy włączyć kierunkowskaz,
Put the indicator on to pull back into the central lane, and
a jeśli będzie bezpiecznie, samochód sam zjedzie. Włączam drugi raz i wraca na środkowy pas.
that's just astonishing.
Zadziwiające.
All of this means that I can drive along writing important messages on my sketch pad, because I know that if the car in front slows down, I'll slow down.
Oznacza to, że w trakcie jazdy mogę pisać ważne wiadomości w moim szkicowniku, bo wiem, że jeśli auto przede mną zwolni, ja też zwolnię.
If it speeds up, I'll speed up. If the traffic stops, I'll stop.
Jeśli przyspieszy lub się zatrzyma, ja też.
Honestly, this is the most relaxing thing I've ever driven, because all I have to do is sit here.
To najbardziej relaksujący wóz, jakim w życiu jechałem. Wystarczy w nim siedzieć.
Unless, of course, I can't be bothered to do even that.
Chyba że nie mam ochoty nawet na to.
Okay, the car is over there, and I literally can't be asked to walk to it.
Auto stoi tam, a mnie się po prostu nie chce do niego iść.
So, take out my phone, put it in summon mode, connecting to vehicle, and here we go.
Wyciągam telefon, włączam tryb przywoływania, łączę się i proszę. Patrzcie!
I mean, it can't extricate itself from a parking space or come to you from the other side of town, so it is only a gimmick.
Sam nie wyjedzie z parkingu ani nie przejedzie na drugi koniec miasta. Więc to tylko sztuczka.
But what's wrong with a gimmick?
Ale co w tym złego?
That's brilliant.
Genialna sprawa.
And stop.
Stój.
But what's it like if you do actually drive it?
A jak się sprawdza, gdy faktycznie prowadzimy?
Well, because it's electric, it's quiet, obviously.
To wóz elektryczny, więc oczywiście jest cichy.
Eerily quiet.
Niepokojąco i absurdalnie cichy.
Stupidly quiet. Too quiet, as they say in the movies.
Wręcz za cichy, jak mawiają w kinie.
It's also heavy because of its massive battery pack.
Do tego jest ciężki ze względu na akumulatory.
However, because it's mounted under the floor, the center of gravity is very low down.
Rozmieszczono je jednak pod podłogą, przez co środek ciężkości jest bardzo nisko.
And because you've got one electric motor at the front driving the front wheels and one at the back driving the back wheels, the car feels nimble and agile.
A ponieważ jeden silnik napędza przednie koła, a drugi tylne, auto wydaje się zwinne i zwrotne.
Feels good.
Przyjemnie się prowadzi.
So you're thinking it's a fun-filled family car with show-off doors and lots of stuff to excite your inner child, but that there's nothing here for the enthusiastic motorist.
Może wam się wydawać, że to miły wóz rodzinny ze szpanerskimi drzwiami i mnóstwem ekscytujących gadżetów, który nie oferuje niczego prawdziwym entuzjastom motoryzacji.
Not so fast on that one, because what I'm going to do now is drag race this family SUV against a mid-engine V10 powered 600 horsepower Audi R8.
Nie tak szybko. Za chwilę zmierzę się tym rodzinnym SUV-em w wyścigu równoległym z autem napędzanym 600-konną, ustawioną pośrodku V10 Audi R8.
Right, before I do this, I'm going to engage what's called ludicrous mode.
Przed wyścigiem włączę tak zwany tryb niedorzeczny.
There we are. Hold on, I've got a choice.
Mam tu okienko potwierdzenia.
Really want to do this?
Czy na pewno?
No, I want my mommy.
Nie, chcę do mamusi? Tak, daj czadu.
Yes, bring it on. There we are. And then, because I have the mental age of a 9-year-old, I'm going to use the warp speed graphic.
A ponieważ mam umysł dziewięciolatka, uruchomię animację skoku w nadprzestrzeń.
And there it is.
Proszę bardzo.
Right, good.
Jestem gotów.
I'm ready.
Sweet Jesus!
Słodki Jezu!
That really is properly ludicrous.
To naprawdę jest niedorzeczne.
100 miles an hour.
160.
105, 107, 112, the Audi.
180. Audi się zbliża,
But not fast enough.
ale za wolno.
That is astonishing.
Nieprawdopodobne.
Small wonder this thing is fitted with my favourite mode of them all, celebration mode.
Nic dziwnego, że ten wóz wyposażono w mój ulubiony tryb świętowania.
There we are. All I have to do now is put it in park, get out and lock the doors.
Muszę tylko się zatrzymać, wysiąść i zamknąć drzwi.
What's this?
Patrzcie. Być może jest to 2,5-tonowa, siedmiomiejscowa konsola PlayStation,
So, this may be a 2.5-ton, 7-seater PlayStation,
ale do setki rozpędza się w 3,1 sekundy i osiąga 250 km na godzinę.
but it'll do 0 to 60 in 3.1 seconds and has a top speed of 155. So it really does seem to be all things to all men.
Oferuje zatem coś dla każdego.
It's serious and light-hearted.
Jest poważna i beztroska, rozsądna i niemądra.
It's sensible and daft.
Nie przypomina żadnego innego wozu i nie jeździ jak żaden inny.
It doesn't feel like anything else. It doesn't go like anything else. It's fabulous.
Jest bajeczna.
There are, however, some drawbacks.
Ma jednak pewne wady, ale zanim o nich wspomnę, pan Willman kazał mi zapełnić pozostałe 6 foteli prawnikami.
But before talking about those, Mr. Willman said I should fill the remaining 6 seats with a team of lawyers. First thing I want to talk about is range, because Tesla say this will do 351 miles between charges.
Pierwsza sprawa to zasięg. Tesla twierdzi, że przejedzie na jednym ładowaniu 565 km, ale z mojego doświadczenia wynika, że auta elektryczne nigdy.
But in my experience, electric cars never do the range that the manufacturer...
How extensive is your experience, Jeremy?
Jak obszerne masz doświadczenie?
How many electric cars have you driven?
Ile prowadziłeś elektryków?
Two.
Ah.
2.
Both of them failed to do the range that the manufacturer said they would do, because it depends on temperature, it depends on a million things.
Żaden nie osiągnął zasięgu deklarowanego przez producenta, bo to zależy od miliona różnych czynników.
And anyway,
As you've said, legally we need to make very clear it depends.
Należy podkreślić, że jak sam twierdzisz, jest to uzależnione od warunków.
It depends on the conditions. Most people are not driving like a maniac like you
Większość ludzi nie jeździ tak wariacko jak ty. Mam 55 na liczniku
I'm doing 34 miles an hour.
at the moment.
w tej chwili.
But so that we're clear, we completely accept that this car can do 351 miles between charges, don't we?
Przyjmujemy jednak, że zasięg tego auta wynosi 565 km, prawda?
I don't know, I haven't tried it.
Nie sprawdzałem.
Well, I think we should accept that if that's what Tesla says and we don't have any
Tesla tak twierdzi, a my nie mamy dowodów
What, you
evidence to the contrary.
temu przeczących.
just take what a car manufacturer says as being gospel?
Mamy wziąć słowa producenta za pewnik?
Well, I
Vauxhall says its cars are exciting.
Vauxhall twierdzi, że ich wozy są ekscytujące.
wouldn't wish to contradict them on television unless we had strong evidence to the contrary.
Nie chcę polemizować z nimi na wizji bez twardych dowodów.
Suggesting a claim of a manufacturer is untrue is not where we're going to go today, is it?
Nie zamierzamy sugerować, że deklaracje producenta są fałszywe.
All right then, batteries.
Dobra. Baterie.
We on this show have some experience of electrical fires in a crash.
Mamy pewne doświadczenie z pożarami instalacji elektrycznej.
And this has the same sort of batteries that the Rimac had.
W tym wozie są takie same akumulatory jak w Rimacu.
Yeah, that was in a crash, wasn't it?
Tylko że Rimac zjechał z drogi i stoczył się z dwóch górek, prawda?
Drove off an edge and rolled down two hillsides. Is that right?
What you're saying, Richard Hammond's too small to see over the steering wheel?
Więc Hammond jest zbyt niski do kierowania?
I'm not saying anything. I'm just saying that that was a crash.
Po prostu mówię, że to był wypadek.
What people don't understand is that if you crash an electrical car and it has lithium-ion batteries, it could catch fire.
Ludzie nie rozumieją, że jeśli rozbiją wóz z ogniwami litowo-jonowymi, mogą one stanąć w ogniu, a straż pożarna często ma do gaszenia tylko wodę, więc oprócz poparzenia poszkodowani mogą zostać jeszcze porażeni prądem.
And often the fire brigade will turn up and they've only got water on board. So as you're sitting there on fire, you're then being electrocuted. It's just something that's worth bearing in mind, isn't it?
Warto o tym pamiętać.
Well, I think we should make it clear that we're not suggesting that these cars have any inherent defect.
Nie sugerujemy jednak, że te auta mają jakieś wady techniczne.
I mean, look what happened with Samsung with their batteries.
Pamiętacie baterię Samsunga? Chyba nie chcesz oczerniać Samsunga.
Well, we're not going to start defaming Samsung, are we?
I think the battery is a good analogy for libel law and reviews generally, in that you have to it has to be balanced.
Bateria dobrze symbolizuje przepisy dotyczące zniesławienia. Pamiętajmy o tym, że recenzje powinny wymieniać zarówno wady, jak i zalety.
You must have the positive and you must have the negative. Should we bear that in mind?
Lepiej pamiętajmy o tym, co napisałem na ekranie.
No, what we should bear in mind is that, what I've just written on the screen.
Zamknij się.
I know an area we need to discuss.
Myślę, że największą wadą tego samochodu jest jego szerokość.
I think the biggest drawback with this car actually is the width of it. It's so wide, 79 inches, that it won't actually go across Albert Bridge in London.
Ma aż 200 centymetrów, co oznacza, że nie przejedzie przez londyński most Alberta.
It really won't go across the bridge, or do you mean it won't go through a width restriction, a road narrowing?
Nie przejedzie przez most czy przez ograniczniki szerokości.
Right, so I have to say this is too wide to fit through the width restriction at the start and indeed finish of Albert Bridge.
Powiem tak, jest zbyt szeroki, by przekroczyć zwężenia drogi znajdujące się na początku i na końcu mostu Alberta.
That's perfect.
Idealnie.
There is, however, one advantage to this size, especially in a supermarket car park when your Model X is full of lawyers.
Jego szerokość ma jednak pewną zaletę. Szczególnie widoczną na sklepowym parkingu, gdy wasz Model X jest wypełniony
No, no,
Interpret it.
prawnikami.
no, listen.
Mean what you
Just
Można to tak
say, say what you mean. That's the law.
stay there, all right?
zinterpretować, ale poczekajcie tu.
Stay there. Okay, got the phone, summon mode, forwards.
Wyjmuję telefon. Tryb przywoływania podjedź.
Sorry, that never ceases to amaze me.
Nie przestaje mnie to zadziwiać.
A little bit more, little bit more, and stop.
Jeszcze troszkę i stój.
Right, now they can't open the doors, they're trapped, which means they can't interfere when I tell you this car's really big drawback.
Teraz nie otworzą drzwi i nie będą mi przeszkadzać, a ja mogę powiedzieć, że ten wóz ma jedną ogromną wadę.
It's £156,000.
Kosztuje 156 tysięcy funtów.